Hej, hej wszystkim, tu Prestigo. Witam was po naprawdę długiej przerwie grze Woody Woodpecker dwa. W dniu dzisiejszym udajemy się ponownie drugą postacią na wyścig. Zobaczymy, jaki to... Mogę? Kurde, nie mam dolców. Nie mam dolców, a życia mało, będzie ciężko. Zobaczymy, jak mi dzisiaj z tym wyścigiem pójdzie. Sądzę, że... Zobaczymy. Nie chcę rozpoczynać dzisiaj już piratów, więc dzisiaj tylko wyścig. Może być odcinek krótszy, ale będzie tylko wyścig. Mm, udało mi się ten e, nadrobić tutaj ten e, zapis, czyli przejść główną ścieżkę jeszcze raz. I od tej pory sądzę, że odcinki będą już w miarę normalnie. O kurde, fajne! Mogę skakać? Mogę. Ale chyba nie muszę. Hmm. Taka, powiem wam, miła odmiana od tego, od normalnych plansz. Uff, dobrze, że to umknęło. A, to tak działa, aha. Ej. Ciekawe, czy będę musiał skakać normalnie, czy nie. Na razie mi dobrze idzie. Jednak muszę skakać nad tym wszystkim. pięćdziesiąt na sto, jedno chyba tam, czy kilka ominąłem. Więc sądzę, żeby... Nie, nie. Fajny wyścig, wam powiem. Fajna odmiana taka od tych zwykłych plansz. O kurde, to się nazywa ciężki moment. O cholercia. Ale widać, że mój skill jednak nie zardzewiał za bardzo. Całe szczęście. Oho. Ale jak widać, złodziej oczywiście nam dalej uciekamy. Zakończyliśmy pierwszą planszę na dzisiaj. Udało mi się prawie wszystko. Hmm. Jasne, że chcę zapisać. No. Jakby nie. Tak. Zapisane. I odblokowaliśmy po raz kolejny już drogę do piratów. Wydaje mi się, że jeszcze popiracimy chwilę. Dobra, chodźmy popiracić.
Czyli można powiedzieć, jedna trzecia już za nami. Zostały nam jeszcze coraz bardziej ciężki, bardziej, no, nie tak bardziej ciężki, tylko mm, trudniejszy zamek, e, statek piratów, z którym miałem kłopoty już. Oraz ostatnie. Mogę? Czyli, o, kolejny. Czyżby były trzy wyścigi tutaj? Hmm, ciekawe by to było. Hmm. O kurcze. Ale to jest hardcore teraz. Kurde. Nie tędy? To którędy mam iść? A. Ups. <laughs> Ale lamie dzisiaj. No dobra, zabiję się jeszcze raz, jeszcze po prostu... Jeszcze raz tu po prostu wlezę, bo to... Nie było chwilowo sensu tak się dawać. Czytaj grę. Ta postać ma ten. Takie o. Hmm. Muszę pamiętać o tym, bo to może się przydawać naprawdę momentami. Muszę w odpowiednim momencie chyba używać to. Hmm, nie wiem, nie mam pojęcia, powiem wam. Dawno w tą grę nie grałem. Opsa. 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 No, udało się. Ej! To akurat było niefajne. Muszę uważać bardziej. Bomby w dół lecą, czyli idę w górę po prostu, omijając to wszystko. Gości mogę tak os... Na full powerze mogę gości załatwiać. Ja wiem, że to jest łatwo. Dobra, tu chyba wyłączę to. Tam muszę iść? Hmm. Czy po prostu ja to wyłączam? Nie wiem. A ja to po prostu tylko wyłączam. Nie muszę tam naprawdę tak iść. Ja se pójdę, pozwolę sobie iść jednak na... O kurcze. Ale hardcore teraz się zaczyna. Ajajajajajajaj, czemu nie skoczyłeś? No, przecież naciskałem skok, co jest?
Ja po tej planszy <laughs> pozwolę sobie prze- nabić trochę żyć, bo to przy tym jak gra mnie traktuje, to kilka żyć będą jak hmm, nie wiem co. Bardzo przydatne będą. Szczególnie jak, że teraz mam tylko jedno. Kurczę. Uff, ale to był fart teraz, naprawdę mi się udało. Aha. I znowuż epizod z armatami, czyli pomału się zbliżamy do końca tej pl- trudnej planszy, jak dla mnie. Zobacz, tutaj mam iść, czy gdzie? Tak. Bóg. Tak. No chyba się udało. Hmm. Ten bawi się naszą konsolą? Czy tam czymś? <laughs> na, na głowę mu spadło. O kurczę. Tu może być ciężko, naprawdę. Hmm. Nie, nie wiem, czy ja mogę... Ups, ale to był fart. Nie wiem, czy ja mogę tu bezpiecznie wbiec, czy jak. A, no. Na szczęście to było takie, hmm, bezpieczne przejście. Ale dzięki temu zakończyliśmy już drugą planszę w dzisiejszym odcinku. Hmm, dwie minuty to nie za długo. Zapisać, jasne, że zapisać. I zobaczmy jeszcze trzecią. Jak to będzie znowuż wyścig albo coś, to się chętnie skuszę. Piraci wyścig, czyli po prostu. Ale między już przed domem tym strachu to ja naprawdę się nazywa e, e, po farmie życia, żeby było ten, przepraszam, że ja tak ten, no ale wiecie, muszę się trochę skupić, żeby w coś nie grzmotnąć. E, jak ja tu mam się zmieścić? Hmm, nie mam pojęcia. Spróbujmy jeszcze raz. Czytaj. Mam pięćdziesiąt procent gry prawie. Tutaj czterdzieści pięć, czyli pewnie będzie tak samo ten dom.
Hmm, ale jak się tam mam pod tym laserem zmieścić? To nie mam zielonego pojęcia, powiem wam. Oczywiście znowu, że zero żyć, bo jakby inaczej. Hmm, dobra. Ale o co tu chodzi? Jak ten laser ominąć? Potem A B C tu było, tak? Hmm. I pewnie ten ostatni... A, tu się innym tym tak o robi. Dobre. Ups. <laughs> Ale za... to było dość niespodziewane, nieprzemyślane i tak dalej. Więc spróbujmy ostatni raz już w tym odcinku. Żeby nie przedłużać po prostu, bo to będzie na... ciekawe. <laughs> Hop, hop, hop. Czasami coś mi ten... Hmm, nie skacze, ale... Widocznie może za słabo naciskam czy coś. Na pewno nie wina gry. Muszę teraz uważać, bo ja mam tylko jedno życie. Już nie będzie sto na sto. Ale przynajmniej wiem, że jak flagi idą pod tym, to ja mam ten. A tutaj to chyba mam przeskoczyć, się położyć. Przeskoczyć. Dobra. Yy, będzie jeszcze czwarta próba. No serio. No. Coś mi nie idzie, naprawdę. Czytaj. Nie ten, nie ta postać. Menu może, co? Tak, jestem pewien, że... Okej, witam was już po tym małym cięciu od razu przy wejściu do piratów części, czyli piratów wyścigu. Hmm. Miejmy nadzieję, że teraz mi się jakoś znacznie lepiej pójdzie niż poprzednim razem, czyli tu jest skok, kładziemy się, skok, tu jest slalom między kamyczkami, trzydzieści, czyli jedna trzecia wyścigu za mną. Tutaj się kładziemy znowuż. Kolejny skok. Kolejne położenie się. Tu uważaj na te palmy. Tu mogę chyba do wody wpaść, ale tu muszę podskoczyć już. Ajajajajajajajaj, ale brzydko wpadłem. Nie będę już przedłużał tego odcinka, to już cztery razy fail wystarczy. Mam nadzieję, że jednak odcinek się wam podobał, mimo tego, że strasznie yy, lamiłem. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i hejka wam. Cześć!